Paweł Adamowicz miałby dziś pięćdziesiąt sześć lat. Właśnie w dniu jego urodzin dostałem, podobnie jak wielu ludzi Platformy Obywatelskiej, ten list. Zacytuję fragmenty, które nadają się do zacytowania. Wpakuję ci nóż desantowy w brzuch, jak Stefan Wilmont temu, tu wulgaryzm, Adamowiczowi. W liście są też groźby pod adresem bohaterki Powstania Warszawskiego, pani Wandy Traczyk-Stawskiej. Ją też zabiję przed jedenastego listopada. Pomogę oczyścić mój kraj. Zostanę bohaterem jak Stefan Wilmont. I kończy się list słowami: jesteś skazany na śmierć za zdradę ojczyzny. Wyrok wydano w imieniu Polski Podziemnej. To nie jest pierwszy list z pogróżkami, jaki otrzymałem, ale w ostatnich miesiącach, tygodniach jest niepokojąco więcej tego typu korespondencji. W Polsce narasta fala nienawiści, pogardy, coraz częściej także przemocy. Jarosławie Kaczyński, jesteś za to bezpośrednio odpowiedzialny. Jako szef obozu władzy i jako wicepremier do spraw bezpieczeństwa. Jesteś odpowiedzialny za narastanie tej fali, za rosnący niepokój, rosnący strach. Nie zostawimy tej sprawy. Nie będziemy milczeć. I wiedz jedno, nie damy się zastraszyć.